Ponad 100 mieszkań na wynajem ma zostać wybudowanych w Zawichoście w ramach społecznej inicjatywy mieszkaniowej. Mieszkania będą miały od 30 do 60 metrów kwadratowych. Gmina, realizując to zadanie, będzie współpracowała z partnerem państwowym, czyli Krajowym Zasobem Nieruchomości.
Gmina Zawichost przystępuje w tym momencie do społecznej inicjatywy mieszkaniowej z myślą o osobach, których nie stać na kredyt mieszkaniowy i kupno własnego mieszkania, albo które z różnych względów nie chcą podejmować tak dużego obciążenia, które wiąże się ze spłatą rat kredytowych. Dlatego będziemy na terenie Zawichostu budować mieszkania przeznaczone dla takiej właśnie grupy osób. Są to mieszkania czynszowe przeznaczone na wynajem, ale oczywiście z możliwością dojścia do własności w takim mieszkaniu.
W Zawichoście, jak i w innych miastach i miasteczkach brakuje mieszkań. Potrzeby są samorządom znane, ale nie wiadomo, ile osób byłoby zainteresowanych wynajęciem mieszkania. Samorząd chce liczbę chętnych określić poprzez ankiety.
Mamy liczbę osób, które oczekują na mieszkania socjalne i komunalne, natomiast nie wiemy jeszcze, jaka będzie liczba osób chętnych, żeby wynajmować mieszkania w ramach SIM-u. Obecnie ankietujemy tutaj społeczeństwo po to, żebyśmy mogli dobrze zbadać zarówno potrzeby w zakresie ilości tych mieszkań, ale także ich wielkości.
Gmina Zawichost zamierza przeznaczyć pod ten rodzaj budownictwa dwie działki, na których można będzie zbudować około 110 mieszkań. Samorząd ma otrzymać na to zadanie około 3 milionów złotych.
Są to działki gminne, które wniesiemy tutaj aportem jako wkład niepieniężny. Gmina ma otrzymać 3 miliony złotych na budowę mieszkań. Będą to domki szeregowe. W każdym takim domku będą 4 mieszkania w wielkości od 30 do 60 metrów kwadratowych.
Zdaniem burmistrz Kądziołki inwestycja powinna być realizowana w latach 2024-2025.
To wszystko zależy od tego, kiedy dostaniemy wsparcie, ale myślę, że będą to lata 2024-2025.
Zawichost zamierza też ubiegać się o środki na budowę nowych mieszkań komunalnych bądź na adaptację gminnych budynków, w których ze względu na stan techniczny nie można mieszkać. Jerzy Strzyż, STVINFO.